Wiedza i kwalifikacje fundamentem sukcesu. To hasło najnowszego projektu edukacyjnego, który rozpoczął Zakład Doskonalenia Zawodowego w Kielcach. Z bezpłatnych zajęć edukacyjnych i pozaszkolnych skorzysta 160 uczniów kształcących się w technikach prowadzonych przez ZDZ w Chmielniku, Końskich, Ostrowcu Świętokrzyskim, Starachowicach oraz Kielcach. Zapisy rozpoczęły się 15 grudnia. Projekt adresowany jest do uczniów klas trzecich, którzy uczą się na kierunkach technik logistyk, technik mechanik, technik mechatronik oraz technik usług fryzjerskich. Będzie realizowany w trzech blokach tematycznych.
Głównym celem projektu jest poszerzenie kompetencji kluczowych i tu są trzy jak gdyby bloki tematyczne. Jest to podwyższenie kompetencji z zakresu języka polskiego, matematyki, języka angielskiego, czyli zdawalności matury. Drugi jest język hiszpański na poziomie TELKA A1, czyli tak jak uczniowie wyjeżdżają na praktyki zawodowe w ramach programu Leonardo da Vinci, wyszlifowanie już na początku znajomości języka. Drugie zadanie to jest doradztwo zawodowe i animacje kulturalne. I trzecie, podniesienie kompetencji kluczowych w zakresie kształcenia, czyli uczniowie mogą uzyskać dodatkowe uprawnienia, na przykład wózki jezdniowe, techniki samoobrony, pływanie.
Uczniowie będą się dokształcać w grupach 10-osobowych poza godzinami lekcyjnymi oraz w weekendy. Przysługuje im zwrot kosztów dojazdu, materiały dydaktyczne i ciepłe posiłki. Nie poniosą również kosztów egzaminów zewnętrznych. Zdaniem prezesa ZDZ udział w takim kursie to okazja do zwiększenia swoich szans na rynku pracy.
Trzeba się nauczyć jednego, szukać pracy intensywnie, mieć dużo w swoim akumulatorze możliwości podejmowania odpowiednich wyzwań, czyli odpowiedniej pracy i być przygotowanym do tego, że pracy się szuka, zmienia się miejsce pracy. Do tego chcę między innymi poprzez te projekty naszą młodzież przygotować, żeby wiedziała, że może wszędzie znaleźć pracę, niekoniecznie w miejscu zamieszkania.
Projekt Wiedza i kwalifikacje fundamentem sukcesu jest współfinansowany ze środków programu operacyjnego Kapitał Ludzki. Jego wartość to ponad 1 300 000 złotych, z czego wkład własny ZDZ wynosi niespełna 13%. Projekt zakończy się 30 kwietnia 2014 roku.